Z kodem MMAROCKS 760 zł bonusu na start.
Check the mirror, see the reflection. Ain't nobody quite like me. See, I'm perfection. Unique vibe, can't duplicate. Swagger so cool, every day I celebrate.
Mariusz Grabowski przed galą Gromda 22, już 22 ta gala. Z walką wieczoru Scarface kontra Chacia. Sam Chacia bardzo zaskoczony, że się w tej walce wieczoru znalazł i tutaj opowiadał o tym, że tak po tym, co tam się między prezesem a nim wydarzyło, to się nie spodziewał specjalnie, że tak tutaj zostanie wyróżniony.
Dobry wieczór, witam serdecznie. Wiesz co, no różne niespodzianki się trafiają na Gromdzie i przecież wiesz, że jeszcze jutro się może okazać, że to nie będzie walka wieczoru, bo to się <laughs> kolejność walk się zmienia, ale oczywiście żartuję. Nie, no wiadomo, że Chacia troszkę go poniosło, wiesz, później musiałem porozmawiać, rozmowa wychowawcza, no i wszystko wróciło do normy. I myślę, że wiesz, no każdy jeden zawodnik, który gra z nami w drużynie, w jednej drużynie, no to tylko zyskuje, a na pewno nie traci. No i wszyscy zawodnicy już w większości o tym wiedzą i myślę, że Chacia też już o tym wie i dlatego ma tą szansę pokazać się jutro w walce wieczoru. No zobaczymy jak ta walka wyjdzie. Ja mam nadzieję, że będzie fajna bitka, a dla mnie ten wynik i werdykt jest już drugorzędny. Ja potrzebuję walki i żeby ludzie mieli emocje, to jest najważniejsze, a wygrana drugorzędna. Wiadomo, że dla nich to jest ważne, ale zobaczymy. Myślę, ja liczę na dobrą walkę.
No właśnie, takie troszkę, jak to się kiedyś mówiło, banalne stwierdzenie, rywalizacja doświadczenia z młodością, tak niektórzy tą walkę oceniają. Czy rzeczywiście można to tak ocenić? Chacia, który gdzieś tam przebojem się wdarł, plus kontra Scarface, który ma już trochę tych walk na koncie. Co to może być decydujące według prezesa w tym pojedynku?
Wiesz, no ja nie powiedziałbym doświadczenie. Wiadomo, że Chacia jest ambitny. On już 3 lata temu walczył w Gromdzie i nawet świetnie, świetnie mu szło. Wiadomo, że jeden strzał i przegrał przez przypadek. Później po 3 latach ciężko pracował, wrócił, wygrał turniej. A wiadomo, Scarface już ma też spore doświadczenie, chyba 10 walk w Gromdzie, 8 wygranych, 2 przegrane. I też ja bym nie mówił, że tu jakaś przepaść jest doświadczenia. Myślę, że tutaj jeden i drugi zawodnik ma swoje zalety i myślę, że jutro je zaprezentuje. A wiesz, czy wygra ten, czy tamten, czy ten jeden drugiego czymś zaskoczy? Nie wiem, ja tak naprawdę w sztabach trenerskich i trenerem nie jestem tych zawodników. Ja po prostu czasami rozmawiam, jak przygotowanie, oni są bojowo nastawieni i o to wszystko, o to chodzi, a dalej no zobaczymy. Ja nie wiem, co się wydarzy w walce. Mam nadzieję, tak jak powiedziałem wcześniej, że będzie dobra walka i tyle.
Bojowe nastawienie, tak dzisiaj można było, obserwując oficjalne ważenie, zobaczyć, że niektórzy to bojowe nastawienie już dzisiaj wykazywali. Tam ostre interwencje już prezesa też w akcji widzieliśmy. Dodaje to oczywiście, no może nie uroku, ale takiej atrakcyjności temu wszystkiemu, ale jest stresujące, jak się stoi na tej scenie i trzeba w tych chłopów tam powstrzymywać.
Nie, wiesz co, muszę trochę wrócić na siłownię i coś trochę potrenować, bo dawno, dawno nie byłem, ale wiesz, jeszcze jakaś tam szybkość, forma jest. Nie, wiesz, wiadomo, że ja nie jestem strachliwy, nie z jednego pieca chleb jadłem, to wiesz, tak jak się mówi.
To prawda.
I wiesz, to tutaj akurat to mnie nie jest straszne, ale wiesz, to taki koloryt i dodatkowy element tej gry tutaj jest fajny, bo też walka jest walką, a show musi być show. I myślę, że tutaj ci Anglicy nakręceni, ten Heavy Heart nakręcony, nawet Słomka, którego się nigdy bym nie spodziewał, że on coś takiego będzie robił. I wiesz, i to się wydarzyło. Dlatego powiem szczerze, że fajne, bo myślę, że też dla kibiców to jest fajne, bo po prostu wiesz, no te emocje w jakiś tam sposób buzują, bo wiesz, no face to face, pozycja bokserska i tego, no to wiesz, takie gale to są na co dzień, to wiesz, to już ludzie tego nie oglądają. Ludzie oczekują tych emocji, żeby krew się lała, żeby tu jakiś show było, żeby ten kogoś tutaj coś tamtego. Wiadomo, że na Gromdzie musi być honor, szacunek, ale też ten element dodatkowy jest dobry i ci zawodnicy, mówię o Heavy Hearcie czy Kofi Kingu, na pewno się dobrze wpisali w ten element gry i to jest taki dodatek, a nawet powiem tak, że Kofi King liczy na dużo więcej.
O, Kofi King liczy na dużo więcej. Bardzo dobrze w takim razie, to zobaczymy, jak to będzie wyglądało już bezpośrednio w samej walce. Ale ja zapytam o te sprawy, które wiążą się z show, troszkę może też z kontrowersjami, jeśli można w ten sposób to ująć. Wystąpiliście w roli obrońców granic chociażby. Też to się spotkało z bardzo różnym odbiorem i różnie były oceniane te wasze jakieś tam filmy promujące chociażby to, jak to prezes do tego podchodzi, jak te wszystkie głosy, o proszę bardzo, jak tu sprytnie Scarface nam przemknął. Jak to chodzi, jeśli chodzi o prezesa, jak to odbiera takie oceny, no nie zawsze pozytywne tego typu działań?
Wiesz co, już za stary jestem, żeby patrzeć na to, co ktoś mówi, nie? Ja patrzę po prostu na siebie i patrzę na naszych kibiców, a też nie ukrywajmy, żeby dzisiaj funkcjonować, istnieć i robić, trzeba po prostu umieć grać w tą grę i trzeba stwarzać te kontrowersje, emocje, wykorzystywać dany czas do danej chwili i my to wykorzystujemy to w jakiś tam sposób, są filmiki reklamowe. Wiadomo, że ludzie różnie to interpretują, niech sobie robią co chcą, to jest ich wola. A wiesz, a ja się tym tak naprawdę już nie przejmuję, bo wiesz, najważniejsze jest to, źle dobrze mówili, źle dobrze, aby mówili i nazwiska nie przekręcali i to jest w dzisiejszym świecie najważniejsze, bo przecież jak ty nie będziesz nic wzbudzał, to przecież nawet o tobie nikt nie będzie wspominał, nie? Ale jak coś się wydarzy i kogoś kopniesz, to od razu wszyscy mówią, że bo kogoś kopnąłeś i tak samo i tutaj. I myślę, że ten filmik był w danym momencie bardzo dobry, nawet zestawienie w danym momencie <laughs> jest bardzo dobre.
Jest, no właśnie.
Myślę, że Heavy Heart versus Romuś, obrońca granic, to myślę, że to wszystko trafione, wszystko w jakiś tam sposób, spójny sposób się składa i myślę, że to było tak naprawdę zaplanowane i wiesz, ale <laughs> dziwię się, Że co niektórzy, nawet niektóre partie polityczne wykorzystywały ten filmik, a my tak naprawdę, ja mówiłem, żeby nas nie mieszali w żadną politykę, w żadną partię, tylko po prostu my nagrywamy filmiki promocyjne i tyle. A wiesz, no a wiadomo, że jeden jest lepszy od drugiego i ma wielu podpowiadaczy, jeden drugiego nakręca. Czasami te nieprzemyślane decyzje i tak naprawdę ważnych tych polityków w Polsce są no, niezbyt trafione, ale mówię, no to my robimy swoją grę, a kto co myśli, to jest jego, wyłącznie jego sprawa, nie moja.
Ja jeszcze na chwileczkę w takim razie pozostanę w tematykach nie do końca związanych, w temacie nie do końca związanych, w tematach nie do końca związanych z Gromdą. Odbyła się ostatnio gala, podczas której widzieliśmy chociażby Tomasza Adamka, który gdzieś tutaj też się swego czasu przecież przy Gromdzie pojawiał. Walka, wiadomo jak się jego skończyła, był tam Michał Materla chociażby, czyli ludzie gdzieś tam znani trochę z innych światów. Dla prezesa tego typu wydarzenia i tego typu występy, jak chociażby ten Tomasz Adamka, to trochę jest rozmienianie się na drobne tych ludzi. Prezes tyle lat związany z pięściarstwem, jak to ocenia?
Wiesz co, ja jestem dobrym kolegą z Tomkiem Adamkiem i wiesz, kolegujemy się i ja mu otwarcie powiedziałem: Tomek, zostaniesz znokautowany i będziesz ten, co ty gadasz, jeżdżę, szybkość, wygram. No ja mówię: Tomek, przecież ty zawsze to mówisz i mówię, po co ci to potrzebne? Nie, zobaczymy. No wiesz, tak się stało. Tak naprawdę myślę, że osoby, które znały Tomka i to wiedziały, że to musi się tak skończyć. No nie ukrywajmy, Soldić to jest młody, młody zawodnik, tym bardziej widzieliśmy, co zrobił z Mamedem Chalidowem jeszcze parę lat temu, a wiesz, a tym bardziej na starego Tomka Adamka, no to i Soldić dobrze wyglądał, nie? A ja powiem tak, że Soldić wielkim pięściarzem nie jest i my nawet ja chyba w jakimś wywiadzie też mówiłem, że chętnie byśmy wzięli taką walkę z Soldiciem dla Mateusza Kubiszyna, żeby po prostu zawalczyli, bo Soldić mówił, że nie ma rywali dla niego, bo on jest taki niepokonany, taki mocny robokop i wszystkich by zjadł. Myślę, że nie. Myślę, że Mateusz Kubiszyn, jestem wręcz przekonany, że spokojnie by sobie w boksie z Soldiciem poradzić. Zobaczymy, co druga strona na to, co federacja na to. Mam nadzieję, że wcześniej czy później do takiej walki dojdzie. Dlatego mówię, no to było niepotrzebne. Tomek, myślę, że tą walkę z Soldiciem wziął, po prostu on mówił prawdę, że on nie wiedział, co to jest za zawodnik. On wiedział, że to jest MMA, MMA, jak to Tomek mówi, a to się okazało, że młody, gniewny i po prostu na Tomka Adamka, takiego starego, który tak naprawdę widzieliśmy, że on się o własne nogi już potykał w pierwszej rundzie, jak do ringu wchodził, to dlatego nie powinien walczyć. No ale no, zawalczył, tak jak wszyscy mówią i Tomek mówi, dudki się zgadzają, pojechał do Ameryki i tyle, nie? No zobaczymy, mam nadzieję, że ja bym nie chciał już widzieć Tomka Adamka i nawet na pewno nie chciałbym widzieć w takich walkach, bo ja mam sentyment do Tomka, bo ja wiele walk Tomka organizowałem i razem z Mateuszem Borkiem i myślę, że nie chciałbym widzieć takiego widoku, jak widziałem na tej gali, bo pojechałem specjalnie dla niego to i było to na żywo. No, Smutno się na to patrzyło. Mam nadzieję, że już takiego Tomka nie zobaczę i myślę, że już walk pożegnalnych nie będzie, bo to chyba była piąta.
Tak jest. Czyli Soldic Don Diego, to ciekawy byłby pomysł rzeczywiście. Tak na marginesie Don Diego tam też pozwolił sobie na komentarz dotyczący tego pojedynku właśnie Michała Materli, ale nie bezpośrednio samych zawodników, tylko tego, co się wydarzyło przy liczeniu Michała Materli. Jak prezes tą całą sytuację ocenia? Bo też wiadomo doskonale, że tu też poważne były zastrzeżenia, jeśli chodzi o te sprawy ze strony chociażby właśnie prezesa.
Nie, wiesz co, jeśli chodzi o to liczenie, bo wiadomo, że mamy złość do Jarosza o tą walkę z Labrygą i ten werdykt, ale wiesz, tutaj Mateusz, jeszcze ta zadra mu siedzi w głowie, ale wiesz, jeśli chodzi o liczenie, ja bym się tego liczenia nie czepiał, bo to liczenie było pewnie normalnym, równym liczeniem i to nie chodzi o sekundy, tylko po prostu o liczenie i wyliczenie było moim zdaniem było ok. Ja nawet też już nie w jednym wywiadzie mówiłem, że tutaj w tym wypadku będę bronił Jarosza, bo Jarosz bardzo nie zawinił, ale wiesz, ale w tej ferworze walki to wiadomo, że każdy chce gdzieś tam uderzyć i kopnąć, a tym bardziej Mateusz, nie? I wiesz, jak się pojawiły takie wiadomości, to że po prostu to liczenie było takie i takie, no to wiesz, no można było kopnąć. No i Mateusz kopnął, ale nie, my tutaj w tym wypadku ja bym nie był za tym, było to okej.
To wróćmy jeszcze tylko już kończąc powolutku do tego, co jutro nas czeka tutaj w Pionkach, w mieście grzechu. Tradycyjnie już zresztą. Mówiliśmy o tej walce wieczoru, jest też Kiwi tutaj będzie się nam prezentował między innymi. To też walka, która gdzieś tam jest no już bardzo bliska tego, żebyśmy niebawem chociażby jego czy rywala zobaczyli w walce o pas. To też takie ciekawe dość tutaj wydarzenie, poza tym oczywiście pojedynkiem polsko-brytyjskim.
No tak, bo tutaj ten zestawienie Nitro i tych czterech zawodników, którzy walczą między sobą, to wiadomo, że zwycięzca danej walki będzie walczył o pas. No i zobaczymy, czy zwycięsko wyjdzie Kiwi, Luta, Ziomek czy Suchy. No zobaczymy, nie wiemy, ale na pewno zwycięzcy zawalczą o ten pas Nitro, bo chcemy też troszkę pobudzić tą kategorię, żeby po prostu zrobić ten pas i myślę, że później ci zawodnicy będą go bronić, a też pozyskujemy sporo tych zawodników z niższej kategorii, takich stricte sportowych, nie uliczników, tylko stricte sportowych i myślę, że do tego kategorii Nitro naprawdę będą pasować, bo nie ukrywajmy, tych czterech zawodników, czy nawet kolejnych, następnych dwóch, trzech w tym rankingu jest naprawdę mocnymi zawodnikami i myślę, że tutaj to odda. Ta szybkość, nie wiem, czy wiadomo, te gabaryty trochę mniejsze, bo tutaj jak wielkie chłopy są, to wiadomo, że i inaczej pada i inaczej wygląda, ale myślę, że tutaj ten Nitro i jakość sportowa w tym turnieju i w tych walkach odda.
Czyli jutro GROMDA 22, emocje jak zwykle takie, których tutaj zawsze, na które zawsze możemy liczyć. Czyli zapraszamy na Gromdę 22.
Wiadomo, krwawy piątek, widzimy się jutro o 20:00, wchodźcie na gromda.tv i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.